Siemanko, ja jestem Klockowy Snakeman, a witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku omówimy jeszcze obecny magazyn LEGO Avengers z figurką Groota i kartą z pierwszej serii kart LEGO Avengers Trading, Ca- Trading Card Collection. Ale zanim przejdę do dzisiejszego odcinka, to jeśli jesteście nowi na kanale, to chciałbym, żebyście zostawili subskrypcję, dali też łapeczkę w górę dla zasięgu oglądających i żeby nie ominąć żadnego filmu czy tam materiału o jakiejś nowej serii, bo na pewno za niedługo będzie nowa seria, ale kiedy ona będzie, no dowiecie się to na pewno w przyszłym materiale, jeszcze może w tym tygodniu albo w kolejnym, także, także bądź razie w tym miesiącu na pewno to będzie, no to kliknijcie w właśnie w dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o każdym nadchodzącym filmie na tym kanale. Ja już nie będę przedłużać i zapraszam Was do oglądania dzisiejszego materiału, także lecimy z tematem. Jak mówiłem w, w, na początku tego materiału, dzisiaj skupimy się y, na obecnym magazynie LEGO Marvel Avengers z figurką Groota. Jak widzicie, tutaj już mam urwaną y, no, gazetę, tak jakby, bo jak wiecie, chciałem sprawdzić, czy wszystko jest w środku. Oczywiście jest, figurka jest oczywiście zapakowana. No i y, oprócz Groota dostajemy tutaj oczywiście kartę z, właśnie jak mówiłem, z pierwszej serii LEGO Avengers Trading Card Collection, kartę limitowaną numer piętnaście, jest to Loki. Tak, Loki. Także fajna karta się prezentuje. Chyba ona jeszcze jest gdzieś tutaj, chyba możemy ją sprawdzić sobie. Z tego, co mi się chyba wydaje, aczkolwiek o. No. No i tak się ona właściwie prezentuje, moim zdaniem spoko. Wydanie magazynu jest to ym, czwarte na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. No i tak jak zwykle płacimy dwadzieścia złotych za to. No i tutaj dostajemy jeszcze dwa y, fajne, dwa ogólnie takie ciekawe dosyć plakaty. Na jednej stronie mamy Thora i Lokiego, a na drugim mamy Kapitana Amerykę. Mamy tutaj jeszcze akcję Starcie Avengersów, a na tapecie, okładce w zasadzie widnieje ilustracja przedstawiająca mm, Ironmana, czyli Tony'ego Starka i yy, War Machine'a. Nie pamiętam, jak się on nazywa, ale wiem, że to jest czarnoskóry bohater, bo jak wiecie, troszeczkę, no, mam mylną pamięć, możecie mi powiedzieć w komentarzach, jak się on, no, nazywał, ale także bądź razie otwórzmy za to tę gazetę. Oczywiście wszystkie dodatki na początku wy, wyjmijmy, wyjmijmy.
Oczywiście Groota, Grootem zajmiemy się trochę później, jak widzicie, nieotwarty, także potem się nim zajmiemy. Oczywiście, em, ups, coś mi się tam wypadło, ale to nic. No i karta limitowana wygląda w ten sposób. Będę, pokażę Wam ją od razu, żeby potem już do niej nie wracać. Tak się ona prezentuje. No i zacz-, zajrzyjmy do tej gazety. O. O. Już taką urwaną folię możemy w ogóle wyrzucić gdzieś tam na bok. W ogóle nie wiem, czy ją wyrzucę tak ogólnie. Minimalnie troszeczkę mi się ugięła tutaj mm, jeden bok, ale to już mniejsze o to. No i tutaj mamy też informację Intergalaktyczny Heroes Lego Groot plus karta. Zajrzyjmy do środku, co ciekawego się tam prezentuje. Jest tu reklama obecnego mag-, jest tu reklama starszego magazynu Lego City, a w nim dostaliśmy kaskadera oraz skład. Tak, tak się on prezentuje. Jest oczywiście nasz spis treści i nasze plakaty, o których było wiadome o tutaj. Tak. No i co mamy dalej? Mamy oczywiście o naszym Groocie, czyli nadchodzi Groot, tak. Tak się on prezentuje z takimi pnączami fajnymi. No, moim zdaniem figurka jest bardzo spoko, bo w ogóle to jest najłatwiejsza opcja, żeby ją dorwać, bo w ogóle wiadomo, jeszcze jest on do, dostępny w czteroplusowym secie z Strażników Galaktyki razem ze Star-Lordem, ale komu się chce płacić czterdzieści ileś złotych, może zapłacić dwadzieścia i ma po prostu, no, pół darmo taką właśnie figurkę, ale minus jest tutaj taki, że tutaj ten Groot nie ma, jak widzimy, no tak jak tutaj nawet jest tutaj na opakowaniu, nie ma właśnie tego swojego naramiennika, a w tamtym zestawie ma. Więc tutaj trochę inaczej, ale tak czy siak to jest Groot to Groot, więc moim zdaniem i tak figurka jest bardzo fajna. Co dalej mamy? Mamy misję korzeniową ruletkę, tak jak konfuzję i, sym-, i symboli jakieś szukanie. Tak. Mamy tutaj jakąś misję, nazywa się Łapać Łotry. W sumie wam pokażę, tak się ona prezentuje. O. Dalej mamy mm, misję Mro-, Mrowie Lokich, tak? Tak się ona nazywa. Reklamę obecnego magazynu Lego Avengers z figurką, znaczy Lego Marvel Spider-Man, przepraszam, trochę mi się pomyliło. Yy, z figurką Venoma z bardzo dużymi maskami. I powiem wam szczerze, no mogę zdradzić wam spoiler. Yy, pracuję nad nowym contentem, który na moim kanale wkrótce się pojawi.
Content będzie polegał na w ogóle tak samo recenzowaniu magazynów, jak i różnych figurek lub zestawów, jakie posiadam właśnie z uniwersum Spidermana. I Marvel Spider-Man właśnie u mnie za niedługo może zadebiutować nawet ten magazyn albo jeszcze kolejny, bo jak wiecie, no na ten magazyn trochę jeszcze czas jest, ale nie wiem, czy w tym miesiącu uda mi się go zakupić, żeby zrobić wam tą pierwszą recenzję lub nawet jeszcze starszego magazynu Lego Marvel Spider-Man z figurką y, Zielonego Goblina plus jego ten ścigacz, tak w ogóle. I tam dodatkowo dostaliśmy kartę limitowaną yy, bodajże chyba Ant-Mana, raz, Ant-Mana razem z z, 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 z e, kartami z, właśnie z pierwszej serii Lego Marvel Avengers Trading, Trading Card Collection. No ale moim zdaniem Venom tutaj wygląda nieco inaczej. Oczywiście ja mam Venoma z komiksu Marvel Avengers, ale takiego Venoma to szczerze mówiąc, no spoko, akurat takie elementy to akurat mam, ale takich o jeszcze nigdy jeszcze nie miałem, więc jakbym go nawet zakupił, to moim zdaniem figurka jest naprawdę niesamowita. Dodatkowo dostajemy tutaj kartę limitowaną numer dwadzieścia cztery przedstawiającą y, Thora, który mierzy się y, z Lokim, tak? Także spoko to wygląda. Możecie w ogóle dać znać w komentarzu, czy w ogóle będziecie kupować ten magazyn. No i jeszcze dodatkowy content, jaki to będzie, to jeszcze będzie tematyka Gwiezdnych Wojen. Też oczywiście będę kupował czasami magazyny z figurkami, czasem z mikrokonstrukcjami, ale kiedy to będzie ta seria? Tak pierwszy odcinek tak w ogóle albo w tym miesiącu lub kolejnym. Zależy ile, zależy jak mój budżet będzie stanąć z kupowaniem magazynów, bo jak wiecie, no trochę średnio mi ostatnio idzie z tym kupowaniem i robieniem dla was materiałów, ale staram się być no, w miarę możliwości na bieżąco i starać się choć raz w tygodniu lub nawet dwa razy w tygodniu robić dla was odcinki, bo jak wiecie, szkoła, jak wiecie, mm, mam też prywatne życie, pracę, no oczywiście i trudno mi z tym wszystkim pogodzić, więc to jest bardzo trudne, ale wracając do tematu, to y, wszedliśmy w pierwszą część komiksu Wyniszczenie Wakandy. Tak się to wszystko tutaj prezentuje. Idziemy, idziemy. Tutaj mamy w ogóle y, Tony'ego Starka, czyli Ironmana, Czarną Wdowę, wszystkich w ogóle Avengers. No i z akt Avengersów mamy tutaj Falcona, czyli Sama Wilsona, który w sumie wystąpił w serialu y, Falcon i Zimowy Żołnierz. Kto jeszcze nie oglądał, to bardzo polecam, moim zdaniem spoko serial. Jeszcze przed czasami, przed tym jak było to wszystko, czyli jak wiecie, no przed pan w ogóle ta, ten serial był w ogóle emitowany, gdy była jeszcze pandemia, czyli nie mieliśmy jeszcze polskich napisów, bo jeszcze jak wiecie Disney Plus wtedy nie weszło. Teraz jak oczywiście mamy Disney Plus, to na pewno dodane zostały już polskie napisy albo polski dubbing, jak to lubi. Może sobie właśnie ten serial pooglądać, a szczerze mówiąc go polecam, bo dużo akcji, Trochę yy, nawiązywanie do starszych Avengersów. No, moim zdaniem godny uwagi serial, więc mogę każdemu go polecić, kto lub, lubi być na bieżąco z każdym serialem, czy tam yy, właśnie filmem od Marvel Studios. No, yy, no mamy tutaj o nim już całe informacje, całą stronę, więc jak ktoś chce, to może sobie poczytać. Na chwilę się tutaj zatrzymam, że jak ktoś chce, to może zatrzymać film i po nim, o nim poczytać. Następnie mamy yy, plakat z Lokim i z chyba Thorem, z tego co tam było wiadomo, tak, z Thorem. No a tutaj mamy yy, yy, plakat z Kapitanem Ameryką. Tak się on prezentuje. Fajnie. No tak jak mówiłem, właśnie akcja w Asgardzie, tak z Thorem i z Lokim. Reklama zestawów w ogóle Lego Dreams, też ta seria jako magazynów też u mnie ma zamiar zadebiutować, czyli takie trochę science fiction, takie trochę Marvel, Gwiezdne Wojny, no trochę tego będzie, ale nie wiem kiedy właśnie to wszystko, jak wiecie, no się pojawi, ale mam zamiar to wszystko, no pod jednym aspektem, no tak szczerze mówiąc, chciałbym, żeby to było po prostu jednoznacznie w tym samym momencie wypuszczane i nagrywane dla Was. Ten materiał to, jak wiecie, zobaczycie we środę i w tym tygodniu na pewno jeszcze możliwe, że w tym albo możliwe, że bardziej w kolejnym zobaczycie kolejny odcinek na moim kanale, tym razem z innej jeszcze serii, ale tą serią, o tej serii będę mówił w kolejnym materiale w następnym tygodniu albo jeszcze w tym, jeśli mi się uda. Także bądźcie na bieżąco. W kolejnym, na kolejnej stronie mamy Herosi Web Web, czyli jakąś grę, tak? Grę, jakąś kolejną misję. Tak się ona szczerze mówiąc prezentuje. Jest spoko. Kolejno, na kolejnej stronie mamy część drugą komiksu. Tutaj widzimy, że trochę jest o Strażnikach Galaktyki, trochę o Groocie naszym w dodatku z dzisiejszego naszego materiału. Trochę przyspieszę, bo jak wiecie, trochę już mi się nagrywa długo, a ja nie chcę, żebyście znowu dwadzieścia minut oglądali ten materiał, więc troszeczkę się streszczę. Tutaj poczta czytelników. Spoko wszystko wygląda. Yy, konkurs do wygrania yy, Miles Morales kontra Morbius. Bardzo moim zdaniem spoko zestaw. Yy, Milesa Moralesa, jak wiecie, oczywiście mam, ale w formie takiej, no, to jest taki wytyfy kloc, czyli jak wiecie, no, chińską podróbę, ale to tak czy siak Miles Morales, tylko że trochę starsza wersja. I uwaga, co dostaniemy w przyszłym materiale, w przyszłym magazynie LEGO Avengers? Otóż otrzymamy Ironmana, który dwunastego października, czyli już w tym tygodniu, w środę, będziecie oglądać ten materiał przed premierą tego magazynu właśnie w czwartek, no w sumie Dzień Dziewczyn, więc chłopacy pamiętajcie o swoich dziewczynach, czy tam o koleżance lub o kimś tam, kogo lubicie, kogo, no, kogo darzycie sympatią, czy jakoś tak, no, dostanie, dostaniemy właśnie Ironmana.
który będzie miał chyba prawdopodobnie taką odchylaną, fajną maskę, więc mam nadzieję, że ta figurka będzie spoko i zadebiutuje ona właśnie dwunastego października. I dostaniemy tutaj kartę, limit, limit, kartę limitowaną numer szesnaście, przedstawiającą Kapitan Marvel. Także jak komuś jest fajny i potrzebny ten właśnie oto mm, spoko, fajny Iron Man, to ja oczywiście go zakupię. Możecie dać mi znać w komentarzach, czy będziecie chcieli zaopatrzyć się w te owe, owe wydanie magazynu. A na ostatniej, a na przedostatniej stronie mamy reklamę starszego magazynu wydania specjalnego Lego Ninjago Legacy z właśnie z tą puszką, o której ja się wypowiedziałem, jeśli chodzi o ceny teraz tych magazynów. Możecie się cofnąć do niektórych odcinków, tam chyba podejrzę, że w, w chyba odcinku jakimś recenzji jakiegoś tam magazynu Lego Ninjago, czy tam jakiegoś innego właśnie się o tym yy, wypowiedziałem, więc tam wszystko się dowiecie. No a w tym, magazy- w tym magazynie otrzymamy, ot- otrzymaliśmy Lloyda kontra Wojownika Szkieleta, czyli nowego wroga z drugiej fali Evolution, czyli nowych wrogów ninja z tej serii. No i kartę limitowaną z serii ósmej Crystallized Złotego Smoka Kaja. Yy, b, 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 Zane'a, bo to nie jest Kai. I to jest karta numer osiemnaście. I myślę, że jak znowu będzie w sprzedaży, to myślę, że go zakupię, ale jeszcze tego nie wiem. A na ostatniej stronie mamy reklamę starszego magazynu LEGO Star Wars z y, A T T E, czyli maki-, machiną tą y, klonów z Gwiezdnych Wojen, plus kartę limitowaną Boba Fett. No a ten zestaw składa się z sześćdziesięciu dwóch klocków, gdyby ktoś chciał wiedzieć. No, jeśli chodzi o magazyn, to byłoby na to na tyle. Przejdźmy teraz zatem do minifigurki. Już zbudowałem Groota. Tak się on prezentuje. Tak w ogóle miałem mało, mały problem, ponieważ gdy otworzyłem, y, saszetkę, niestety myślałem, że to gdzieś zgubiłem, ale niestety no, błąd przy produkcji, nie otrzymałem drugiej takiej gałęzi. Już się mówi trudno. Ja oczywiście mam takie same w kolorze jasnozielonym i ciemnozielonym, więc zastąpi to jeden taki brązowy. No ale trochę szkoda, no ale no cóż się, no cóż, mówi się trudno, no przy pakowaniu tak się to niestety zdarza. Ale propos minifigurki, no Groot się moim zdaniem prezentuje niesamowicie, w ogóle te całe pokazanie, jak to wyglądałby człowiek, a jak to wygląda roślina, y, jeśli chodzi o właśnie mm, jego ciało właśnie w ogóle. Ta główka prezentuje się niesamowicie w ogóle. Chodzi mi o te, mm, jak wiecie, te kol, te, te, tą kolcowatą, kolcowate wypustki, jeśli chodzi o głowę. Tutaj oczywiście nic tam nie mamy, ale głowa moim zdaniem wygląda bardzo fajnie. Jest to w ogóle mój pierwszy taki strażnik galaktyki, jeśli chodzi o tych wszystkich, jeśli chodzi o Star-Lorda, Gamorę, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pewnie wiecie już, ja, kto to jest i w ogóle, bo pewnie oglądaliście Strażników Galaktyki, ale jeśli nie oglądaliście przykładowo tej najnowszej części tej Strażniki Galaktyki Vol trzy, to na Disney Plus albo w internecie możecie sobie ją pooglądać. No ale jeśli chodzi o minifigurkę, wygląda bardzo fajnie, w ogóle podobają mi się też te wykończenia na, nóż, na tych noga, nogach, w ogóle na nóżkach. Tył też moim zdaniem wygląda niesamowicie, no i co ja mogę powiedzieć, no Groot wygląda bardzo fajnie i poleciłbym to dla osób, których właśnie powiedziałem na początku tego materiału, jeśli nie chcą wydawać czterdzieści, czterdziestu, są czterdziestu pięciu złotych na mały set cztery plus, który właśnie jest ten Groot, to uważam, że dwadzieścia złotych do zapłacenia z gazetką jeszcze do tego dwunastego października, gdy pojawia się ten najnowszy Iron Man, to uważam, że to będzie najlepszą alternatywa dla osób, alternatywą dla osób, które jeszcze tej figurki nie zakupiły. I to byłoby wszystko by na tyle, więc przejdźmy teraz do podsumowania. Podsumowując, czy się opłacało mi kupić ten oto owy magazyn Lego Marvel Avengers z figurką Strażnika Galaktyki Groota? No, moim zdaniem figurka wygląda bardzo fajna. No i uważam, że to jest no, najłatwiejszy sposób, by ją zakupić, bo nie obraźmy się, ale w droższych zestawach to na pewno ta figurka by jeszcze drożej by kosztowała, yy, przykładowo w jakimś strażni-, statku Strażników Galaktyki albo jeszcze większym, by to jeszcze drożej kosztowało, więc uważam, że najprostszym sposobem jest kupienie za dwadzieścia złotych tego oto magazynu. No i w ogóle dajcie mi znać w komentarzach, czy w ogóle będziecie jeszcze kupywać ten magazyn. Ja oczywiście dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. No i oczekujcie następnego materiału w następnym tygodniu. Ja oczywiście jestem zadowolony z tego dodatku, oczywiście uzupełnię moją kolekcję. No i wi- widzimy się w przyszłych materiałach na tym kanale, tak jak zawsze, czyli do zobaczenia już niebawem. Cześć!